The battlefield has shifted.
Wojna przeniosła się w kosmos.
The Autobots and Decepticons are racing through space to face the greatest evil the Transformers have ever encountered.
Autoboty i Decepticony muszą stawić czoło największemu zagrożeniu w dziejach Transformerów.
The battlefield has shifted.
Wojna przeniosła się w kosmos.
The Autobots and Decepticons are racing through space to face the greatest evil the Transformers have ever encountered.
Autoboty i Decepticony muszą stawić czoło największemu zagrożeniu w dziejach Transformerów.
They have entered the Unicron Battles.
Teraz czeka je bitwa z Unicronem. Transformery. Źródło.
After many millenniums of conflict between the Autobots and Decepticons, a new entity with unimaginable powers of destruction, known only as Unicron, has come forth.
Wojna między Autobotami i Decepticonami trwa od tysięcy lat. Lecz teraz pojawił się potężny Unicron. Czy ich połączone siły wystarczą, by go pokonać?
But will their combined forces be enough to win this conflict?
A jeśli tak, to jakim kosztem?
And at what cost?
Let's keep on 'em, boys!
Nie przerywajcie ognia!
Keep firing!
Oh man, this place has been totally trashed.
Ale rozwałka!
Yeah, but we've got to keep following Optimus and Galvatron.
Szukamy Optimusa i Galvatrona.
Come on!
So this is it.
Nasz cel.
No doubt about it.
Bez wątpienia.
Unicron's heart.
Serce Unicrona.
Optimus, look! It's the Star Saber!
Spójrz, gwiezdny miecz.
Galvatron, no!
Nie!
Huh? Uh. We've got to watch our step inside here.
Musimy uważać.
Unicron's entire body is like one oversized booby trap.
Wszędzie czyhają pułapki.
There's the Skyboom Shield and the Requiem Blaster, Optimus.
Gwiezdna tarcza i rozpylacz.
Huh?
Frankly, I'm quite surprised you gentlemen made it this far.
Aż dziw, że dotarliście tak daleko.
You should be congratulated.
Gratuluję.
Who are you?
Kto to?
Huh? Sideways!
Krętacz.
Another Autobot deserter!
Kolejny dezerter.
Oh, please. I'm so tired of your petty labels.
Żałosne etykiety.
You've been with Unicron all along, haven't you?
Trzymałeś z Unicronem od początku.
Actually, to be precise, we are one and the same, my dear friend.
Stanowimy jedność. Postać krętacza to jedynie kamuflaż.
This shell you come to know as Sideways is but a disguise. Huh? For eons, I've absorbed energy from your battles with Galvatron, which has allowed me to grow into the most formidable entity in the cosmos.
Wchłaniam energię z waszych bitew do eonów. Dzięki temu stałem się najpotężniejszą istotą kosmosu.
And now that my metamorphosis has come this far, it is time to take my rightful place as supreme leader.
Moja metamorfoza dobiegła końca. Zajmę teraz miejsce naczelnego wodza.
You only absorbed our negative energy.
Wchłaniałeś tylko energię negatywną. Nie inaczej.
Precisely. I must confess there was more than enough of it to feed off of.
Starczyło jej z nawiązką. Gdy wy się szarpaliście, ja was przerosłem.
And while you were squabbling, I surpassed your strength without any of you even noticing.
You think so?
Nie bądź taki pewien.
Well, don't bet on it.
I thought for sure you would have known of my existence, Optimus.
Sądziłem, że wyczujesz moją obecność, Optimusie.
In any case, you were foolish enough to continue fighting against Galvatron.
Lecz ty wciąż walczyłeś z Galvatronem.
Why did you waste your time, Optimus?
Po co marnowałeś siły?
For peace!
Dla pokoju.
We've got to find Optimus!
Musimy znaleźć Optimusa.
And can I get a status report over here?
Raport.
Transform! Oh, I wish I knew, Hoist. All I can tell you is if we keep fighting at this rate, we won't last much longer.
Nie utrzymamy się za długo. Jedynie cud może nas uratować.
We're gonna need a miracle to win this one.
Drone five is hit, sir!
Droga zniszczona.
Blow it off! Keep focused on our mission, man!
Skupcie się na zadaniu.
How foolish to battle in the name of peace.
Głupota. Męczyć się w imię pokoju.
How absurd. You were programmed for war, Optimus.
Zaprogramowano cię na wojnę.
Without it, you would be just another Autobot.
Bez niej byłbyś zwykłym autobotem.
You're exactly the same as Galvatron, except you claim your objective is for peace.
Jesteś taki sam jak Galvatron. Czemu jednak wojujesz, skoro dążysz do pokoju?
How does engaging in war translate as peace?
Stop! Your mindless rambling is really starting to get on my nerves, you overgrown garbage can.
Twoja gadanina działa mi na nerwy, ty przerośnięty kuble na śmieci.
Galvatron!
Don't even think about it.
Nic z tego.
You can't win!
Nie wygrasz.
Do the right thing and merge with me.
Połącz się ze mną.
It's your only chance.
To twoja jedyna szansa.
Don't deny the inevitable, Prime.
Nigdy nie masz wyboru.
You have no other choice.
Huh.
Yo, guys, has anyone heard from Optimus yet?
Optimus się odezwał?
Negative. Not good.
Niedobrze.
Jackpot!
Bezpośrednie trafienie w gardło Unicrona.
Yes! Good work, Sideswipe!
Dobra robota.
Ah, this is a total circus.
Co za cyrk.
I have little patience for your incessant complaining, Galvatron.
Męczą mnie twoje narzekania. To cię uspokoi.
Perhaps it's time to make myself clear.
Unicron, no! Galvatron! What have you done?
Co mu zrobiłeś?
Hey, Sideswipe, what's going on out there?
Co jest grane?
I almost bit it, but I'm okay.
Prawie dostałem.
As you can see, Optimus, I tire of your insolence.
Twój opór mnie mierzi. Nie jesteś niezniszczalny.
And don't think you're immune from my wrath.
Odrzucając moją propozycję, tylko się narażasz.
You can resist my gracious offer, but it will be at your own peril if you do.
Przyłącz się do mnie.
Now why don't you accept and merge with me?
Staniemy się potęgą.
Then you will witness our rise to greatness.
To twoje przeznaczenie.
It is your destiny, Optimus.
Hang in there, Optimus!
Trzymaj się, Optimusie.
Over the eons, your proclamations of peace have always seemed pointless.
Nawołujesz do pokoju, lecz tak naprawdę uwielbiasz wojnę.
You must admit you love the smell of battle.
Okay, boys, keep your eyes peeled for Optimus!
Wypatrujcie Optimusa.
Roger, bro.
Even as I speak, I am feeding off the angry energy, making me stronger by the second.
Z każdą chwilą twój gniew dodaje mi sił.
Yeah, baby!
Your minions may think they are wearing me down, Optimus, but with every attack, they are feeding me.
Twoi słudzy myślą, że mi zaszkodzą. Lecz ich ataki tylko mnie wzmacniają.
Possible.
Niemożliwe.
As long as hatred exists, I shall remain impervious to attack.
Dopóki istnieje nienawiść, pozostanę odporny.
It's time you showed me your true colors, Optimus.
Pokaż mi swoje prawdziwe oblicze.
Admit to yourself and the universe you crave war like a human craves oxygen.
Przyznaj się, że łakniesz wojny tak jak ludzie tlenu.
And it seems useless to deny it any longer, Optimus.
Przestań zaprzeczać.
It's not true.
To nieprawda.
<laughs> It appears your fan club has arrived, Optimus.
Przybyli twoi fani.
It's no use, bro. Every time we blast them, Unicron just gets stronger.
Po każdym ciosie Unicron rośnie w siłę.
We can't give up!
Nie poddamy się.
Optimus and Galvatron are still inside!
Optimus i Galvatron wciąż są w środku.
Optimus!
I await your decision, Prime.
Czekam na twoją decyzję.
Either you merge with me, or you will suffer the fate of annihilation.
Przyłącz się do mnie, albo zostaniesz unicestwiony.
The choice is yours.
Wybieraj.
Your words do not scare us, Unicron.
Nie lękamy się twoich gróźb.
I care little if I scare you and your other minicons, because my fate will be your fate.
Nie dbam o to. Czeka nas taki sam los. To ja was stworzyłem.
Remember, you were created by me.
Stanowimy jedność.
We are one and the same.
Nikt mnie nie pokona.
Only a fool would believe they could ever conquer me.
Hey, Highwire's not like you, you metal moron!
Obwodnik nie jest taki jak ty.
He's right. We know Minicons were programmed for peace, you creep.
Minikony dążą do pokoju, szczurze.
You humans know nothing of these matters.
Nie macie o tym pojęcia, ludzie.
Hmm?
You are wrong, Unicron.
Mylisz się.
We were programmed for peace and will fight for it.
Dążymy do pokoju i będziemy o niego walczyć.
Grindor, no!
Hmm. Your bravado is charming, however misguided as it may be.
Co za pomylona brawura.
Hotshot, check it out! The Minicons are headed toward Unicron!
Minikony kierują się na Unicrona.
They're what? Destroy, destroy, destroy.
Zniszczyć.
Huh?
What do the Minicons think they're doing?
Co te minikony wyprawiają?
Hey, what happened to their eyes?
Co im się stało z oczami?
Sure shock!
Welcome home, my Minicon.
Witajcie w domu, moje minikony.
Why you? Ah!
Wracaj!
Red, no!
Optimus, I have no equal.
Nie mam sobie równych.
Even your precious humans will suffer at my hands unless you agree to merge.
Nawet twoi ludzie ucierpią, jeśli się nie zgodzisz.
Why don't we make this interesting?
Załóżmy się.
How about a wager? One battle, winner takes all.
Jedna bitwa, zwycięzca bierze wszystko.
But before we begin, allow me to illustrate what you're up against before you make your decision.
Pokażę ci swoją potęgę, zanim podejmiesz decyzję.
Feast your eyes upon the ultimate power in the universe, Prime!
Naciesz oczy.
Incredible. He keeps getting stronger.
Jest coraz silniejszy.
Oh, you're safe!
Nic ci nie grozi.
Alexis, where are we?
Gdzie jesteśmy?
I haven't got a clue.
Nie mam pojęcia.
Last thing I remember is Unicron capturing us.
Pamiętam tylko, że złapał nas Unicron.
Who goes there?
Kto tam?
Who are you and what do you want?
Czego chcecie?
Galvatron?
Galvatron?
Galvatron the Destroyer to you, interloper!
Galvatron niszczyciel.
And how dare you barge into the kingdom of the Decepticons?
Jak śmiecie wchodzić do królestwa Decepticonów?
Huh? I get it. We're trapped inside one of Galvatron's fantasies.
Wpadliśmy do fantazji Galvatrona.
Aw, oh, you've got to be kidding me!
Żarty.
Yeah, that's it! When Unicron captured us, he allowed that creep to get inside our heads, and now he's messing with our minds, right?
Unicron nas złapał, a teraz igra z naszymi umysłami.
Uh, yeah, right. Something like that, Fred.
Coś w tym guście.
But the important thing to remember is if we're in somebody else's dream...
Pamiętajmy, że w cudzym śnie milczeć.
Silence! Seize the intruders!
Zatrzymać intruzów.
Don't worry, guys.
Spokojnie, to tylko halucynacja.
This is all just a hallucination.
Huh?
Now where are we?
Gdzie znowu jesteśmy?
It worked! Well, I just figured out if Galvatron could come up with this little fantasy, then I could create my own world.
Uznałam, że skoro Galvatron stworzył swoją fantazję, to ja mogę stworzyć swoją.
You created all this just by thinking about it?
Zrobiłaś to myślami?
That is so cool.
Super!
Huh?
Hey, what's wrong, Red?
Co się dzieje?
It's Highwire.
Huh?
Obwodnik.
How do you explain that one?
Jak to wyjaśnisz?
Man, wicked brain blast!
Głupie myśli.
Unicron can cut into our consciousness whenever he wants.
Unicron czerpie z naszych umysłów co chce.
We gotta find Highwire.
Musimy znaleźć obwodnika.
Maybe he can explain exactly what's going on here.
Może on to wyjaśni.
At least I hope he can.
Mam nadzieję.
Highwire!
Meddling fools.
Głupcy.
Highwire!
Obwodniku!
Hey, Highwire! It's just me!
Obwodniku, to ja!
Don't you ever tire of games?
Nie męczą was te zabawy?
Oh no! Unicron found us! Come on, we gotta concentrate on another place to hide!
Unicron nas znalazł. Skupmy się na innej kryjówce.
My happy place, my happy place, my happy...
You can't hide from me.
Przede mną się nie ukryjecie.
You are inside my universe, and there is nothing that I do not see, so your attempts to run are useless.
Tkwicie w moim świecie. Widzę wszystko. Wasze próby są daremne.
My patience has run out.
Moja cierpliwość się wyczerpała.
Your petty games grate on me, and it is time to end this foolishness.
Pora zakończyć tę głupią grę.
I shall destroy you.
Zniszczę was.
Huh?
Huh? What? The Minicons are alive!
Minikony żyją.
They heard us! Let's just hope they can shut down Unicron.
Usłyszały nas. Oby wyłączyły Unikrona.
Hear us, Unicron. The Minicons have united to oppose your war.
Unikronie, minikony zjednoczyły się przeciwko tobie.
We believe in peace, and if we must fight for it, we will.
Wierzymy w pokój i będziemy o niego walczyć.
The children.
Dzieci?
How dare you defy me again, Minicons?
Jak śmiecie mi się przeciwstawiać?
Now you shall pay!
Zapłacicie za to.
What is that?
Co to?
Whoa, it's the Minicons!
Minikony.
We've... we've been freed.
Jesteśmy wolni.
What happened?
Co się stało?
The children awoke the Minicons who were under Unicron's spell.
Dzieci obudziły minikony zaklęte przez Unicrona.
Exactly.
Właśnie.
Now, don't you think a simple thank you would be kind of nice, huh, Galvatron?
Mógłbyś chociaż podziękować Galvatronie.
Ah, thank you.
Dziękuję.
I've had enough of this!
Dosyć tego.
Listen up, Minicons, because you'll pay for this!
Zapłacicie za to, minikony.
High wire!
You're mine!
Mam cię.
I'll have my revenge.
Jeszcze się zemszczę.
Hey, guys!
Looks like Unicron's dead in the water, guys.
Unicron unieszkodliwiony.
Optimus, this could have all been avoided if you just listened to Unicron.
Optimusie, uniknęlibyśmy tego, gdybyś usłuchał Unicrona.
No, we're trapped!
Utknęliśmy.
Don't worry, it just means we'll have to find another way out.
Znajdziemy inne wyjście.
Optimus!
Huh?
Galvatron!
What's he doing?
Co on robi?
Tell me, what's he doing?
It's time to battle.
Pora stanąć do walki.
You can't be serious.
Chyba nie mówisz poważnie.
I have never been more serious, Prime.
Poważnie. Jak nigdy. Opracowanie wersji polskiej Artur Nowak. Czytał Radosław Popłonikowski.